Cześć! Jadę właśnie po drzwi do szklarni. Planuję kupić drzwi całkowicie przeszklone. Mam nadzieję, że coś wybiorę u pana, który zajmuje się sprzedażą takich drzwi i okien. No, myślę, że coś tutaj wybiorę. No, jestem już na miejscu. Drzwi przywiezione pod szklarnię. Znalazłem odpowiednie drzwi. Będą dobre. Szklarnia na ten moment wygląda tak, no. Konstrukcja jest już, no, mniej więcej zrobiona. Zostało mi jeszcze zrobienie dachu, ale czekam na materiały. Brakuje mi jeszcze 12 profili, które musiałem zamówić, bo tak w okolicy nigdzie tak na półkach nie leżą, żeby można było sobie od razu kupić. Dzisiaj będę próbował zamontować te drzwi, jeszcze przemyślę, z której strony, albo tutaj od strony południowej zamontuję na środku, ale chyba raczej zamontuję je tam, gdzie były poprzednie drzwi, tutaj za drabiną, na środku tamtej ściany od strony zachodniej. No, także ściany podniosłem na 3,5 metra. Dach będzie płaski, lekko łukowaty do góry. No i drzwi udało się jakoś wstawić częściowo. Jeszcze będzie potrzebny kawałek profila, ale to czekam, jakby przyjdzie mi materiał na dach, to tam jakieś kawałki pewnie zostaną, no to tutaj będę mógł wstawić. A także drzwi już są wklejone tutaj, doizolowane styropianem, przyklejone. Później może jeszcze poprzykręcam wkrętami. Niech najpierw ten klej zaschnie. No, także pomalutku, bardzo pomalutku robota idzie do przodu. Bardzo wolno.
Teraz zostało mi tutaj poklejać wszystkie profile z takimi paskami styropianu. Jak to będzie zrobione. No, ten styropian to będzie jako taka izolacja, jednocześnie uszczelka do płyty poliwęglanowej. Także troszeczkę to robię solidniej niż było zrobione wcześniej. No ale jak się to zrobi solidnie, no to później nie będzie szło tyle energii na grzanie tego i w ogóle. Tak, także no drzwi wstawiłem tutaj od strony zachodniej, mniej więcej tak jak były wcześniej. Tu plan jest taki, żeby koło tych drzwi później postawić piecyk. Taki zwykły piecyk kozę, jakiś wentylator, żeby tam rozdmuchiwał to ciepło. I troszeczkę trzeba będzie dogrzewać właśnie takim piecykiem, bo prądem no to nie da się raczej, za duże koszta wyjdą. Zobaczymy, jaka będzie zima, jak to wszystko tutaj wyjdzie. No ale ogólnie robię tak, żeby nie było żadnej szparki, żadnych prześwitów, przewiewów. Wszystko musi być szczelnie, bo później zimą każda szparka, nawet nieduża, to mroźne powietrze, to jest bardzo duża utrata ciepła. Dobra, to by było na tyle. Banany mi zarosły chwastami, a nie ma czasu, żeby się tym zająć. Ale jakoś dadzą radę, niedługo wykopki. Dobra, na razie.